Hej, dzisiaj chciałam nagrać filmik z wyprzedażą mojej szafy i jest to pierwsza część, czyli chcę sprzedać moje torebki, które już po prostu <laughs> najczęściej to mi się po prostu znudziły i a mam ich sporo, więc, więc trzeba coś z tym zrobić. Dobra, pierwsza torebeczka, zasłaniam. Jest to taka mała torebeczka w kolorze kremowym, ekri, krem. Jest ona mała, pikowana. Tutaj jest w środku zamykana na zameczek. O, tutaj jeszcze też ma zamknięcie. I posiada ona jeden krótszy pasek, znaczy pasek, łańcuszek i długi pasek. Co do ceny, no to po prostu piszcie propozycję, albo się zgodzę po prostu, albo nie. No, także oczywiście to nie będą takie ceny wygórowane, bo to, jest, to są używane, chociaż ta akurat nie była używana ani razu, ani razu jej nie miałam na sobie, <laughs> także dobra, to jest jedynka. E, dwójka. Jest to taka torebeczka. Nie wiem, czy coś w ogóle będzie, będzie widać. Chciałabym, żeby było. Taka dosyć mała torebeczka. Tutaj wisi, wisi sobie e, <laughs> na klucze. I tak w środku ona ma e, takie przegródki. E, do tego ma z tyłu jeszcze zameczek. W środku też jest zameczek. Zamykana jest na e, zamek. Ok, z tyłu też posiada zameczek. No, ogólnie jest śliczna, ale niestety no, mam ich za dużo. Także to jest torebka numer dwa. Ok. Trójka. Jest to taka torebeczka. O, tak. Tak. I jest to torebka koloru brązowo-czarnego. Z przodu wiadomo, ma jakieś tam lekkie takie zarysowania, ale to po prostu jest od używania, tak. Jest tutaj, to czarne jest lakierowane. Tutaj ma z przodu jeszcze tak jakby portmonetkę <laughs> zrobioną. Ona jest na takich jakby plecionych rączkach. Też jest zamykana na zamek, w środku standardowo, także tutaj nie mam, to jest torebka numer trzy. Czwóreczka. Czwórka już biorę. Ok. Jedną ręką ciężko się nagrywa i pokazuje, no trudno. To jest taka dosyć znana była te, te torebki z tymi serduszkami. Jest ona w kolorze czarno-zielonym. <laughs> Przeważa kolor zielony.
Z tyłu też posiada, posiada kieszonkę. Środek też standard, także jeżeli byście chcieli coś więcej o tych torebkach, to po prostu piszcie. To jest numer cztery. Piąteczka. Piątka jest to taka torebeczka. Ona jest dosyć fajna, jak jest napakowana. No teraz to się prezentuje beznadziejnie. <laughs> I ona jest tutaj zapinana na zatrzask, ale jeszcze w środku ma, y, zapinana jest na zamek. To jest piąteczka. I kolor, to jest, ja nie wiem, co to jest za kolor. Szczerze wam powiem, zieleń, taka trochę oliwka i czarny, i jest obszyta kolorem bordo. Dobra. I to była piątka. Teraz <clears throat> szóstka. Szóstka jest to taka torebeczka. Yy, brązowe rączki. Tutaj jest taka niebieska.